Ursus na targach Agritechnica dwa tysiące piętnaście. Jednym z sześćdziesięciu ośmiu polskich wystawców podczas targów Agritechnica dwa tysiące piętnaście w Hanowerze był Ursus, jeden z najważniejszych producentów ciągników i maszyn rolniczych w Polsce. Firma zaprezentowała nie tylko ciągnik nowej serii C, ale również model O imponującej mocy dwustu pięćdziesięciu koni mechanicznych, który przyciągnął uwagę odwiedzających. Obecność Ursusa na tak prestiżowych targach nie była przypadkowa. Jak podkreślono w komunikacie prasowym, udział w Agritechnice to element budowania pozycji spółki jako kluczowego producenta i dystrybutora ciągników oraz maszyn rolniczych w kraju i za granicą. Ursus w swojej ofercie posiada ponad osiemdziesiąt rodzajów maszyn, w tym dziewiętnaście modeli ciągników, szesnaście typów przyczep i osiem rozrzutników obornika. Na tamten moment miał taki stan. To imponujący wachlarz sprzętu, który pokazuje, że firma nie ogranicza się tylko do maszyn podstawowych, ale dostarcza kompleksowe rozwiązania dla rolnictwa. Na targach zaprezentowano między innymi modele C trzysta sześćdziesiąt, C trzysta osiemdziesiąt, C trzysta osiemdziesiąt M i C trzysta osiemdziesiąt pięć, które cieszą się dużą popularnością w kraju. Największą jednak nowością był ciągnik Ursus dwieście pięćdziesiąt czternaście, maszyna o mocy dwustu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Wygląd ciągnika jest dosyć surowy i masywny, wręcz ciosany z kamienia, co jest zamierzonym zabiegiem. Traktor powstał z myślą o rynku afrykańskim, gdzie wygląd nie jest tak istotny jak wytrzymałość i niezawodność. Model dwieście pięćdziesiąt czternaście wyposażono w sześciocylindrowy silnik marki Deutz, osiągający maksymalną moc dwustu pięćdziesięciu koni mechanicznych i spełniający normę emisji spalin Euro dwa. Ze względu na te normy ciągnik nie może być sprzedawany w Europie, ale w Afryce jego wytrzymałość i prostota konstrukcji są ogromnym atutem. Ursus dwieście pięćdziesiąt czternaście posiada również sześciobiegową skrzynię Allison, umożliwiającą rozpędzenie maszyny do czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę, co jest istotne, ponieważ traktor ten ma ciągnąć ciężkie przyczepy, między innymi załadowane trzciną cukrową. Po zakończeniu targów prezes zarządu Ursusa, Karol, podkreślił rosnące zainteresowanie zagranicznych kontrahentów ofertą spółki, szczególnie w segmencie ciągników i przyczep rolniczych. Jak zaznaczył, potwierdza to słuszność kierunku rozwoju firmy i strategii ekspansji na rynku międzynarodowe. Moim zdaniem udział Ursusa w targach Agritechnica dwa tysiące piętnaście był świetnym przykładem połączenia tradycji i nowoczesności. Z jednej strony pokazano kultowe polskie ciągniki, które pracują w gospodarstwach od dekad, ale z drugiej zupełnie nowe, mocne i wytrzymałe modele przystosowane do specyficznych wymagań rynku afrykańskiego. To pokazuje, że Ursus nie tylko patrzy wstecz z sentymentem, ale też skutecznie odpowiada na potrzeby współczesnego rolnictwa. Tak było w dwa tysiące piętnastym roku. Teraz czas na Ursus dziewiętnaście trzydzieści cztery. Czy to najmocniejszy ciągnik w historii polskiego rolnictwa? W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku zakłady mechaniczne Ursus rozpoczęły produkcję ciągników ciężkich, przeznaczonych do najcięższych prac w gospodarstwach i na dużych obszarach rolniczych. W kolejnych latach pojawiały się kolejne modele ciężkiej serii, między innymi dziewięćset trzydzieści dwa, dziewięćset trzydzieści cztery, dziesięć trzydzieści dwa, dziesięć trzydzieści cztery, jedenaście trzydzieści dwa, jedenaście trzydzieści cztery, dwanaście trzydzieści cztery, czternaście trzydzieści cztery, szesnaście trzydzieści cztery, szesnaście pięćdziesiąt cztery, siedemnaście trzydzieści cztery, dziewiętnaście trzydzieści cztery i dziewiętnaście pięćdziesiąt cztery. Szczególną popularność cieszył się model szesnaście trzydzieści cztery, wyposażony w silnik o mocy stu pięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych, który był produkowany aż do dwa tysiące dziewiątego roku. Jednak prawdziwym rekordzistą pod względem mocy został Ursus dziewiętnaście trzydzieści cztery, uznawany za najmocniejszy ciągnik w historii zakładów Ursus. Cechy charakterystyczne Ursusa dziewiętnaście trzydzieści cztery. Wyróżniał się napędem na cztery koła oraz sześciocylindrowym silnikiem z turbodoładowaniem, który generował aż sto dziewięćdziesiąt koni mocy. Ciągnik posiadał udźwig T U S na poziomie blisko siedem i pół tony, co pozwalało mu ciągnąć ciężkie przyczepy i wykonywać najbardziej wymagające prace polowe. W dwa tysiące dziewiątym roku Ursus wciąż oferował swoją ciężką serię, jednak coraz bardziej restrykcyjne normy emisji spalin Unii Europejskiej zaczęły ograniczać produkcję. Silniki ciężkich modeli Ursusa nie spełniały nowych wymagań, co oznaczało powolne wycofywanie ich z produkcji. Przełom nastąpił w dwa tysiące jedenastym roku, gdy Ursus połączył się ze spółką Polmot Warfama, przenosząc produkcję do Lublina. Oferta firmy została wówczas znacząco rozszerzona. Oprócz ciągników pojawiły się przyczepy, sprzęt do produkcji zielonek, a także autobusy elektryczne i trolejbusy. Ostatnim wyprodukowanym ciężkim ciągnikiem był Ursus sto osiemdziesiąt czternaście A, wyposażony w silnik Deutz, skrzynię biegów szesnaście kat szesnaście z rewersem oraz niezależnie prędkości W O M pięćset czterdzieści na tysiąc. Był to symboliczny koniec epoki ciężkich polskich ciągników, które przez lata stanowiły dumę zakładów Ursus i wielu polskich gospodarstw. Moim zdaniem Ursus dziewiętnaście trzydzieści cztery był prawdziwym triumfem polskiego inżynierstwa rolniczego. To nie tylko najpotężniejszy ciągnik w historii zakładów, ale również symbol wytrzymałości i niezawodności, które przez dekady charakteryzowały polskie maszyny rolnicze. Nawet dzisiaj, patrząc na jego osiągi i konstrukcję, można docenić pomysłowość i solidność tamtej epoki. Następny na mojej liście jest Crystal Orion dwieście osiemdziesiąt pięć. To jeden z najmocniejszych polskich ciągników dostępnych na rynku. Maszyna osiąga maksymalną moc dwustu osiemdziesięciu pięciu koni mechanicznych dzięki sześciocylindrowemu turbodoładowanemu silnikowi, który zapewnia imponującą siłę do ciężkich prac polowych. Ciągnik wyposażono w półautomatyczną skrzynię biegów Power Shuttle lub Power Shift, umożliwiającą płynne zmienianie sześciu biegów głównych z czterema półbiegami pod obciążeniem. Dodatkowo dostępny jest reduktor biegów pełzających, co pozwala na precyzyjne wykonywanie prac wymagających wolnej i stabilnej jazdy, na przykład podczas uprawy gleby lub transportu ciężkich przyczep. Traktor posiada również elektrohydrauliczny rewers, ułatwiający zmianę kierunku jazdy bez konieczności użycia sprzęgła, co zwiększa komfort pracy operatora. Tylny tuz Crystal Orion dwieście osiemdziesiąt pięć pozwala podnieść maksymalnie aż dziesięć i pół tony, a jego sterowanie odbywa się elektrohydraulicznie.
Wałek odbioru mocy W O M działa w dwóch standardowych prędkościach pięćset czterdzieści i tysiąc obrotów na minutę, co pozwala podłączyć większość maszyn polowych i ogrodniczych. Ciągnik posiada zaawansowany układ pneumatyczny jedno- i dwuobwodowy, który zapewnia sprawne działanie hamulców i bezpieczeństwo podczas transportu. Kabina Crystal Orion dwieście osiemdziesiąt pięć jest dwuosobowa, amortyzowana i klimatyzowana, co znacząco zwiększa komfort pracy operatora i pozwala spędzać długie godziny w polu bez zmęczenia. Dodatkowo na specjalne zamówienie możliwe jest wyposażenie ciągnika w resorowaną oś przednią, co poprawia stabilność i przyczepność na nierównym terenie. Moim zdaniem Crystal Orion dwieście osiemdziesiąt pięć to prawdziwa potęga wśród polskich ciągników. Łączy ogromną moc, zaawansowane technologie i komfort pracy. Jest to sprzęt idealny do dużych gospodarstw i profesjonalnych zastosowań, zarówno w polu, jak i przy ciężkich pracach transportowych. Kolejny na naszej liście jest Pronar osiemdziesiąt jeden czterdzieści. To jeden z najmocniejszych polskich ciągników? Otóż przewyższa pod względem siły wiele modeli Ursusa. Maszyna osiąga maksymalną moc dwustu sześćdziesięciu pięciu koni mechanicznych dzięki sześciocylindrowemu turbodoładowanemu silnikowi marki Deutz o pojemności siedem przecinek piętnaście litra. To konstrukcja stworzona z myślą o profesjonalnych gospodarstwach i intensywnej pracy polowej. Ciągnik wyposażono w wysokowydajną skrzynię biegów Z F oferującą aż czterdzieści biegów do przodu i czterdzieści do tyłu. Tak szeroki zakres przełożeń pozwala precyzyjnie dopasować prędkość do wykonywanej pracy, od delikatnej uprawy gleby po szybki transport ciężkich przyczep. Pronar osiemdziesiąt jeden czterdzieści posiada również bardzo wydajny układ hydrauliczny, który zapewnia płynne i mocne sterowanie maszynami podłączonymi do tylnego T U S. Ten trójpunktowy układ zawieszenia jest w stanie unieść maksymalnie dziesięć przecinek pięć tony i sterowany jest elektrohydraulicznie, co umożliwia dokładne i bezpieczne manewrowanie nawet najcięższymi ładunkami. Ciągnik może poruszać się z prędkością maksymalną czterdzieści siedem przecinek jeden kilometra na godzinę, a jego promień zawracania wynosi zaledwie siedem przecinek osiem metra, co czyni go zwrotnym nawet na ograniczonej przestrzeni. Pronar osiemdziesiąt jeden czterdzieści wyposażono w cztery pary gniazd hydraulicznych, co umożliwia podłączenie wielu narzędzi jednocześnie. Maszyna posiada jednomiejscową kabinę, w której operator ma pełną kontrolę nad wszystkimi funkcjami ciągnika. Masa własna ciągnika wynosi blisko dziesięć ton, co dodatkowo świadczy o solidnej konstrukcji i stabilności podczas pracy w polu. Moim zdaniem Pronar osiemdziesiąt jeden czterdzieści to sprzęt stworzony do dużych gospodarstw i intensywnej pracy, gdzie liczy się zarówno moc, jak i precyzja działania. To ciągnik, który łączy polską solidność z nowoczesnymi rozwiązaniami technicznymi i komfortem pracy operatora.